Teraz Beata Lubecka i gość Radia ZET.
Gościem Radia ZET jest dzisiaj Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy i kandydat Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej na prezydenta Polski. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, ilu ludzi, ilu pana sympatyków przyszło na spotkanie w sobotę na Plac Wolności w Poznaniu?
Nie wiem, nie liczyliśmy tego, to było całkowicie spontaniczne. W związku z tym trudno policzyć osoby, ale osób było sporo. Ważne jest to, że godzinę przed tym spotkaniem dbaliśmy, moi współpracownicy, o tym, żeby informować, żeby zachować odpowiedni odstęp. I zdjęcia z drona pokazują, że większość ludzi ten odstęp zachowała.
Nie widziałam zdjęć z drona, ale widziałam takie zdjęcia robione z ręki po prostu. Pewnie przez smartfony i tam było widać, że jednak ludzie są mocno ściśnięci, wielu, wielu z nich nie ma maseczek. Czy to było odpowiedzialne organizowanie takiego zgromadzenia, tak licznego w czasach epidemii, bo codziennie jednak słyszymy o kolejnych kilkuset osobach zakażonych. Czy to było odpowiedzialne?
To rząd luzuje wszelkiego rodzaju rozporządzenia i otwiera gospodarkę. Natomiast to, co widzę na ulicach nie tylko Poznania, ale całej Wielkopolski, Pomorza, Śląska, Warszawy, to nieprawdopodobna spontaniczna energia. Na wszystkie spotkania przychodzą setki ludzi. My przez cały czas oczywiście prosimy ich o zachowanie odstępów, natomiast bardzo trudno nad tym spontanicznym efektem zapanować, bo naprawdę ludzie po prostu chcą wziąć udział w demokratycznych wyborach.
Ale póki co dozwolone są zgromadzenie do 150 osób, więc policja się przyjrzy temu zgromadzeniu, które miało miejsce w sobotę. Bo podejrzewa, że jednak tych zgromadzonych było o wiele więcej.
Policja się przez cały czas przygląda. Policja się przez cały czas przygląda zgromadzeniom i dobrze, bo mam nadzieję, że przede wszystkim chodzi o dbanie o bezpieczeństwo. Natomiast dzisiaj tak to wygląda. Gdziekolwiek się pojawiamy, ludzie się pojawiają spontanicznie, chcą robić zdjęcia, chcą rozmawiać. Przede wszystkim rozmawiać o tym, że mają dość tego, co się dzieje w Polsce, że mają dość słabego prezydenta, który nie reaguje, że mają dość władzy, która depcze zasady demokratyczne i trudno się ludziom dziwić.
Ale czy to było odpowiedzialne, powtarzam pytanie?
Myśmy zapraszali,
Organizowanie takiego zgromadzenia, tym bardziej, że kampanii jeszcze nie ma.
pani redaktor, nikt nie organizował zgromadzenia.
Oficjalnie.
Ja zapraszałem na transmisję wideo, którą oglądały setki tysięcy ludzi. Zasięg był 25 milionów osób. Większość, olbrzymia większość oglądała to w internecie. Natomiast ja rozumiem ten spontaniczny efekt, rozumiem tę energię, dlatego że po prostu ludzie mają dość tego, co się w tej chwili w Polsce dzieje i stąd też chcą rozmawiać z politykami opozycji, stąd też chcą opowiadać o tym, że zostali pozostawieni sami sobie w momencie największej epidemii. Gdziekolwiek jestem, czy na granicy, czy rozmawiam z przedstawicielami przedsiębiorców, czy polskich firm, czy rzemieślników, tam wszędzie przychodzi dużo ludzi, dlatego że oni są...
No oby nie było kolejnych zakażonych, bo wtedy odpowiedzialność spadnie na pana. Pytanie od słuchacza. Gdzie mogę złożyć podpis pod pańską kandydaturą? Podobno zbieranie ich trwa w najlepsze.
Jeżeli zostanie zarejestrowany komitet wyborczy, ja mam nadzieję, że będzie 10 dni co najmniej na zbieranie podpisów i wtedy zacznie się akcja zbierania podpisów.
A jest pan pewien, że nikt nie robi tego nielegalnie? Nie zbiera podpisów pod pańską kandydatorów?
No i słyszę, pani redaktor, zadawane mi są tego typu pytania i ja powtarzam dokładnie to samo. Być może są jakieś spontaniczne akcje, natomiast ja mówię jasno, że podpisy można zbierać dopiero od momentu rejestracji komitetu. W tej chwili można się tylko przygotowywać do zbierania podpisów. Także jeżeli ktoś...
Ale weryfikował pan to, albo pana ludzie to weryfikowali, czy rzeczywiście nie ma takich epizodów, które są nielegalne, czy po prostu przyjął pan to na wiarę?
Ale ludzie w tej chwili organizują się w tysiącach miejsc w Polsce. Ja mam zatkanego maila, tysiące, setki tysięcy telefonów do wszystkich biur Platformy.
No tak, ale TVP Info wskazało na konkretną osobę, na radną Koalicji Obywatelskiej, którą pan wspierał w wyborach samorządowych, że ona ma zbierać takie podpisy.
No i stąd płynie ode mnie jednoznaczny przekaz mówiący o tym, zbieramy podpisy w momencie, kiedy będzie zarejestrowany komitet wyborczy. Natomiast rzeczywiście entuzjazm jest olbrzymi i ja słyszałem o przeróżnych spontanicznych akcjach, natomiast te, które są w tej chwili właśnie pokazywane przez media, moja reakcja jest absolutnie jasna. Natomiast tej energii, no trudno ją powstrzymać, bo czegoś takiego nie widzieliśmy przez ostatnie 10 czy 15 lat.
A kogoś będzie pan prosił o pomoc w zbieraniu podpisów?
Wszystkich będę prosił o pomoc w zbieraniu podpisów.
Nie, pytam o kolegów z innych partii na przykład, bo ludowcy deklarowali, że gdyby okazało się, że ten termin będzie bardzo krótki, na przykład 2-3 dni na zbieranie podpisów poparcia, no to mogą pana wesprzeć.
Tak.
Więc czy będzie pan prosił kolegów z innych partii na przykład?
PSL pokazał olbrzymią klasę. Ja wielokrotnie już za to dziękowałem i dziękuję jeszcze raz, bo rzeczywiście chcą nas wesprzeć w tym procesie. Ja będę o to prosił absolutnie wszystkich. Z tego będziemy robili wielką akcję obywatelską, mobilizacji, tak żeby te podpisy zebrać, bo to przecież sprawa podstawowa.
Deklaruje pan swoje poparcie dla związków partnerskich. Czy to jest początek planu Rabieja?
Przepraszam?
Czy to jest początek planu Rabieja?
Przecież wielokrotnie rozmawialiśmy na ten temat. Ja jasno mówię, że jestem zwolennikiem związków partnerskich. Wielokrotnie to powtarzałem. Uważam, że związki partnerskie powinny były w Polsce być wprowadzone już dawno temu.
I jeśli taka ustawa trafiłaby na pańskie biurko, pan by podpisał taką ustawę, rozumiem, tak?
Tu stawiam kropkę i wszyscy
Gdyby takowa trafiła na pańskie biurko, jeśli zostałby pan prezydentem RP.
o związkach partnerskich? Tak, jeżeli o związkach partnerskich trafiłaby ustawa na moje biurko, to bym ją podpisał, tak.
A jeśli chodzi o możliwość zawierania małżeństw jednopłciowych, to pan by zaprojektował taką ustawę, zaproponował taką ustawę, podpisał ją, gdyby miał pan ją na biurku?
Ale przecież rozmawialiśmy wielokrotnie na ten temat, chyba w 3 czy 4 audycjach. Ja zawsze, pani redaktor, mówiłem o tym, że wspieram związki partnerskie. Rozmawiajmy o tym,
Okej, to ja rozumiem, związki partnerskie tak. Ja teraz pytam, czy byłby możliwy kolejny krok, tak jak na przykład to się stało w Wielkiej Brytanii.
rozmawiajmy o tym, co w tej chwili jest przedmiotem prawdziwej debaty w Polsce.
Przedmiotem debaty w Polsce są związki partnerskie. To są zaległości, które mamy od wielu, wielu lat. To są postulaty, z którymi, jak rozumiem, choćby po rozmowie
No te zaległości są również dzięki Platformie Obywatelskiej.
zwiększa się akceptacja dla związków partnerskich wśród naszego społeczeństwa.
Czyli rozumiem, że małżeństw jednopłciowych pan nie popiera tej idei.
Ale przecież ja mogę po raz dziesiąty powiedzieć to samo, pani redaktor, i bardzo chętnie to powtórzę. Potrzebne są związki partnerskie w Polsce. Tak, absolutnie tak.
A małżeństwa jednopłciowe już nie.
Związki partnerskie są potrzebne. Tak, pani redaktor, dokładnie dobrze się słyszymy.
Nie odpowiada pan na pytania jasno i klarownie. Po prostu, no nie chce się pan...
Dobrze się słyszymy, pani redaktor.
Nie, ja pana bardzo dobrze słyszę, tylko pan cały czas powtarza, że związki partnerskie tak, a ja pytam, czy małżeństwa jednopłciowe też tak, a pan nie chce odpowiedzieć na to pytanie.
Ale przecież wielokrotnie żeśmy o tym rozmawiali i wielokrotnie tłumaczyłem, pani redaktor,
Ale to nie może pan odpowiedzieć po raz kolejny, nie, nie popieram małżeństw jednopłciowych.
to jest proste.
Koniec, kropka.
No jeżeli pani redaktor nie popiera, a ja powtarzam, że dzisiaj trzeba się zająć, a ja powtarzam, czym się trzeba dzisiaj zająć w Polsce, pani redaktor.
I ja pytam o pana zdanie, nie o moje własne, bo jak jest moje własne, to ja wiem.
Pytacie mnie, redaktorzy pytają mnie dokładnie o to samo, natomiast ludzie na ulicy pytają mnie, dlaczego rząd marnotrawi pieniądze, dlaczego wydaje je tylko i wyłącznie dla kolegów, którzy pracują w spółkach Skarbu Państwa, albo tylko oni mają dostęp do dotacji. Mam dla pani pytanie w takim razie ja, czy zna pani choć jedną dużą inwestycję infrastrukturalną albo jakąkolwiek inną, którą PiS zrealizował przez te ostatnie 5 lat? Jedną naprawdę dużą inwestycję.
Teraz nie przychodzi mi nic do głowy, ale być może mamy zawodną pamięć.
Nie ma takiej inwestycji. No właśnie problem polega na tym, że nie ma takiej inwestycji. O to dzisiaj ludzie pytają mnie na ulicy. Pytają mnie, dlaczego jest tyle marnotrawstwa, dlaczego nie ma pieniędzy na służbę zdrowia, choć było to obiecywane, dlaczego nie ma pieniędzy na bezpieczeństwo. I o tym ludzie dzisiaj rozmawiają, zwłaszcza po COVID-zie, koncentrują się na sprawach najbardziej istotnych. O przede wszystkim właśnie
I to jest bardzo zrozumiałe. I to jest bardzo zrozumiałe i trudno się ludziom dziwić, że właśnie o takie sprawy pytają. Ale to ja zapytam o program 500+. Dlaczego stał się pan takim entuzjastą? Bo wcześniej pan mówił, że to jest program rozdawnictwa. Sama słyszałam takie pańskie wypowiedzi.
z tego samego powodu. Ale z tego samego powodu, pani, przecież znamy się dobrze i wie pani, że ja jestem wierny swoim poglądom, bo wielokrotnie jestem u pani w audycji i bardzo trudno znaleźć takie sytuacje, w których ja zmieniam zdanie. Natomiast tutaj po prostu słucham ludzi.
No tutaj pan trochę jednak pan zmienił.
I zgadzam, i zgoda. I tutaj po prostu słucham ludzi. Ludzie mi mówią w bardzo wielu miejscach Polski, ten program zdał swój egzamin, był trafnie postawioną diagnozą. Natomiast problem polega na tym, że w kolejnym zdaniu wszyscy mi mówią, tylko to nie wystarczy, bo PiS obiecywał mnóstwo innych rzeczy, choćby załatwienie problemu frankowiczów, choćby rozprawienie się z problemem służby zdrowia czy problemem polskiej biedy. PiS wprowadził ten jeden program, który jest łatwy do wprowadzenia, natomiast nie zrobił nic więcej i stąd dzisiaj ludzie mówią, mamy dość tej sytuacji.
No ale jest to program, który bardzo się podoba Polakom. Być może jest łatwy do wprowadzenia, ale Platforma Obywatelska na to jakoś nie wpadła. Czyli rozumiem, że jeśli zostanie pan prezydentem, to ten program nie zostanie w żaden sposób zmodyfikowany. Będzie pan obrońcą programu 500+ w takiej postaci, w jakiej on istnieje. Tak mam to rozumieć?
Tak.
<clears throat> To jeszcze zapytam pana, czy widział pan te plakaty z ministrem Szumowskim?
Słyszałem o tych plakatach, natychmiast żeśmy zwrócili się do AMS-u, firmy, która obsługuje te wiaty. Okazało się, że to nie ta firma, tylko ktoś nielegalnie się włamał i powiesił te plakaty na przystankach. Policja została natychmiast powiadomiona.
A kto za tym stoi, pana zdaniem? Kto może za tym stać, że takie plakaty zostały powieszone nielegalnie na przystankach w Warszawie?
Słucham? Nie wiem, to policja będzie wyjaśniać. Ja się sprzeciwiam jakiejkolwiek formie mowy nienawiści, a oczywiście sytuacja, w której ktoś się włamuje do wiat i wiesza swoje plakaty niezgodnie z prawem, bo te plakaty są obsługiwane przez prywatną firmę, która wygrała przetarg, no to oczywiście, że powinny być konsekwencje.
Ale jak pan widział te plakaty? Rozumiem, że widział pan je na zdjęciach. To co pan myślał?
Że to przesada, że to jest mowa, że to może być interpretowane jako mowa nienawiści, a skoro ja sam walczę z...
A pan też to interpretuje jako mowę nienawiści?
Słucham?
Czy pan sam też to interpretuje jako mowę nienawiści?
Może to być tak interpretowane, to są zdecydowanie za grube argumenty. Ja się z taką retoryką nie zgadzam. Skoro ludzie też mówią bez przerwy, mamy dość nienawiści, mamy dość TVP Info, który jest rozsadnikiem nienawiści, mamy dość dzielenia ludzi na tych z wschodu, z zachodu, mamy dość dzielenia ludzi na tych, którzy są z dużych miast i z małych miast, to też mamy dość tego typu retoryki. I ja zawsze od takiej retoryki stroniłem.
No to tyle w części radiowej. Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy i kandydat na prezydenta Polski z nami zostaje. Jesteśmy na Facebooku i na Radio ZET.pl cały czas i tam zapytam pana prezydenta, dlaczego nie chce przekopu Mierzei Wiślanej. A może chce, bo są różnice zdań. Więc proszę zostać z nami. Beata Lubecka, zapraszam. Ale jeszcze dokończę to, o co zapytałam na zakończenie części radiowej, bo nie wiem, czy pan widział taki wpis w internecie byłego senatora PO Roberta Smoktunowicza, który winą za ten hejt wobec Szumowskiego, za te plakaty obarcza Platformę Obywatelską. I napisał tak: Platformo, zakładałem cię, rejestrowałem i dwie kadencje reprezentowałem jako senator, ale tej twojej wulgarnej Polski już nie chcę.
Ale odróżnijmy dwie rzeczy. Odróżnijmy mowę nienawiści czy ataki personalne od zadawania bardzo istotnych pytań dotyczących uczciwości czy przejrzystości działań pana ministra. Ja nie stawiam żadnej diagnozy, natomiast uważam, że w ostatnich tygodniach tyle faktów bardzo kontrowersyjnych ujrzało światło dzienne, że całkowicie zasadnym jest stawianie tego typu pytań. I te wszystkie wątpliwości muszą być wyjaśnione, bo problem z państwem PiS polega na tym, że są...
No tak, tylko że z tego wpisu, zaraz dokończymy tę kwestię, z tego wpisu Roberta Smoktunowicza wynika, jakby Platforma Obywatelska była odpowiedzialna również za tego typo przejawy hejtu, że nakręcacie taką spiralę.
No ale przecież to jest oczywista nieprawda, jeżeli chodzi o kwestię.
Ale pisze to były senator Platformy Obywatelskiej.
Ale być może,
Całym sercem kiedyś oddany tej partii.
ale opinii jest mnóstwo różnego typu. Ja wiem jedno, że jeżeli chodzi o ministra Szumowskiego, to jest on przykładem choroby toczącej państwo PiS, że są równi i równiejsi, że nie ma instytucji kontrolnych, które mogłyby kontrolować choćby ministrów, że prezydent nie patrzy władzy na ręce. Prezydent w Polsce powinien być silny, powinien patrzeć władzy na ręce i to nie może być tak, że jeden kolega partyjny daje drugiemu koledze partyjnemu świadectwo rozgrzeszenia i uczciwości. Od tego są media, od tego jest opinia publiczna i od tego są instytucje kontrolne, które niestety PiS postanowił upolitycznić.
A czy w takim razie minister Szumowski powinien zostać zdymisjonowany pana zdaniem? Bo pana koledzy też będą składać wniosek w tej sprawie. Czy już złożyli wniosek o dymisję Łukasza Szumowskiego, ministra zdrowia?
Pojawia się tak dużo wątpliwości, że to powinno być bardzo poważnie rozpatrzone. Ja nie jestem od stawiania diagnoz stuprocentowych, od tego są uprawnione służby, natomiast przyzna pani, że tych wątpliwości jest mnóstwo. Ja też jasno mówię o jednym. Ja nie mam żadnego problemu z tym, że pan minister czy premier Morawiecki są bardzo, bardzo majętnymi ludźmi. Tylko nie rozumiem, dlaczego nie mogą zachować przejrzystości i pokazać swoich oświadczeń majątkowych, ale również oświadczeń majątkowych swoich żon, żeby jasno rozewrzeć wątpliwości.
No teraz schowali się za parawanem ustawy, która jest, ale utknęła w Trybunale Konstytucyjnym.
Ale właśnie o to chodzi, że wejście w politykę ma swoje konsekwencje. To nie jest tak, że to jest tylko i wyłącznie przyjemna okazja do tego, żeby być w mediach i żeby patrzeć na słupki poparcia, tylko to jest olbrzymia odpowiedzialność. I w związku z tym politycy PiS-u, jeżeli są odpowiedzialni, jeżeli chcą być przejrzyści, to powinni zadbać o to, żeby ta przejrzystość była najważniejsza, a nie kryć się za jakimiś kruczkami prawnymi. Ja jeszcze raz powtórzę, nie ma w tym nic złego, że premier Morawiecki jest bardzo majętnym człowiekiem. Był bankierem, dorobił się dużych pieniędzy i bardzo dobrze w trzeciej Rzeczpospolitej. Tylko teraz czas, żeby w sposób przejrzysty ten majątek pokazać.
Wczoraj po raz kolejny minister Szumowski tłumaczył się tym razem w Polsat News i mówił tak: zarzuty posłów PO dotyczą czasów Platformy Obywatelskiej. Ja wtedy operowałem ludzi, nie zajmowałem się polityką. Nie mam powodu, żeby mieć jakiekolwiek wyrzuty sumienia. Nigdy żadnej decyzji nadzorczej w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju nie podjąłem.
No ale przecież to jest oczywista nieprawda. Jeżeli chodzi o kwestie dotyczące grantów właśnie z NCBR-u, które były przyznawane spółkom powiązanym z rodziną pana ministra Szumowskiego, to to działo się również w ostatnich latach. Ja dobrze wiem jako naukowiec, jak trudno jest zdobyć grant, jak dużo trzeba do tego przygotowań. I byłem akurat wtedy w Szczecinie, kiedy się o tym dowiedziałem. Wszystkie uczelnie szczecińskie dostały mniej pieniędzy niż spółki powiązane z rodziną ministra Szumowskiego. No jeżeli ktoś wchodzi w politykę, no to nie może nadzorować czy być w tym samym ministerstwie, które rozdaje tego typu granty. To trzeba to w tym momencie zawiesić. Albo swoją działalność w tym ministerstwie, albo jednak poprosić spółki rodzinne czy związane z rodziną, żeby się nie ubiegały o tego typu granty. No przecież to jest jasne jak słońce. I do tego moi koledzy poszli tym tropem, bo pan minister mówił, że w ogóle nie nadzorował tej instytucji, a jednak zdarzało się, że nadzorował w momencie, kiedy inni ministrowie byli nieobecni.
Ilu przedsiębiorcom wypłacono w końcu mikropożyczki w ramach tarczy antykryzysowej w Warszawie?
Wypłaciliśmy już ponad 150 milionów złotych i rozpatrzyliśmy ponad 30 tysięcy wniosków, więc 30 tysięcy osób.
A ile to jest procentowo? Ile to jest procentowo?
W tej chwili około 30%.
Wszystkich przedsiębiorców, którzy ubiegają się o te mikropożyczki, tak? A dlaczego do tej pory szło tak to opornie?
Tak jest.
Co panu też...
Ale to proszę pytać rządu, ale to zadajmy sobie pytanie podstawowe. Rząd pomaga w sposób znacznie opóźniony przedsiębiorcom, bo mówili mi to przedsiębiorcy i w Lubuskim, i w Wielkopolsce, i w Warszawie.
No ale Gdańsk na przykład sobie radzi, więc zatrudnili po prostu więcej ludzi.
I spycha odpowiedzialność PiS. Ale przepraszam, ale ja to już pani mówię, ale przepraszam bardzo, dlaczego zepchnięto tak kosmiczną odpowiedzialność na samorządy? My w tej chwili mamy w urzędach pracy mnóstwo wniosków lawinowo rosnących o bezrobocie, a rząd daje spóźnioną pomoc i spycha tę odpowiedzialność na samorządy, gdzie w Warszawie jest zarejestrowane 500 000 firm i jeszcze ma pretensje, że robi to bez konsultacji, w ostatniej chwili, nie dając wsparcia żadnego, jeszcze próbuje nas z tego rozliczać. No to jest tak krańcowa bezczelność, że ja większej nie widziałem. I na końcu jeszcze manipuluje faktami, liczbami, dlatego że Warszawa jest w absolutnej czołówce, jeżeli chodzi o liczbę wydanych wniosków, a mamy 500 000 firm, podczas gdy inne duże miasta mają tych firm 100 tysięcy. Więc to jest taka klasyczna bezczelność PiSu. Ja apeluję do PiSu w tym momencie. Jeżeli chcecie pomagać przedsiębiorcom, to róbcie to sami. Jeżeli chcecie wsparcia samorządów, to z nami współpracujcie w tej kwestii, a nie nas atakujcie przez cały czas tylko i wyłącznie dla pożytku kampanii wyborczej.
Napisał do mnie drobny przedsiębiorca z Warszawy i złożył swój wniosek przez profil zaufany i na rozpatrzenie wniosku przez Powiatowy Urząd Pracy czeka aż od 23 kwietnia. Co więcej, nikt nawet tego wniosku nie otworzył. Dzisiaj mamy 2 czerwca. To co by pan powiedział? Co pan powie temu przedsiębiorcy?
My wzięliśmy na siebie tę odpowiedzialność przerzuconą na nas przez rząd. Wprowadziliśmy specjalny program komputerowy, sami go opracowując. Skierowaliśmy 200 urzędników do pomocy w urzędach pracy, a jak pytaliśmy rząd o pomoc w uelastycznieniu prawa, to to się nie działo. I robimy wszystko, żeby te pieniądze wypłacać. Natomiast to jest odpowiedzialność rządu. I proszę, bo przez cały czas wchodzimy w propagandę PiSu i próbujemy zrzucać odpowiedzialność na samorządy. Mówiło się, co jest z maseczkami w szpitalach, dlaczego samorządy tego nie robią. To jest odpowiedzialność rządu zabezpieczyć szpitale. Rząd mówi, otwierajcie żłobki, przedszkola. Nie przygotował wytycznych, nie pomógł nam i nie konsultował tych decyzji, tylko nas zaskakuje z dnia na dzień. Dzisiaj rząd powiedział, wpuśćcie więcej ludzi do autobusów i rozporządzenie wydał w nocy z piątku na sobotę bez żadnych konsultacji. Przez cały czas spycha się na nas odpowiedzialność i jeszcze bezczelnie próbuje się z tego rozliczać. My jesteśmy na pierwszej linii. My pomagamy ludziom, zabezpieczamy szpitale, zabezpieczamy domy pomocy społecznej i sprawiamy, że normalnie funkcjonują nasze miasta, miasteczka i wsie. I po prostu nie zgadzam się z tego typu retoryką, bo ona jest całkowicie fałszywa.
Czyli rozumiem, że bardziej zmobilizować już urzędników się nie da w tej materii, tak? Po prostu i tak pracują ponad swoje możliwości. Tak mam to rozumieć?
Ponad siły. Chciałem im tutaj, korzystając z tej okazji, podziękować, bo pracują ponad siły do późnej nocy, w soboty. Natomiast prawo jest tak skonstruowane, że nie mamy możliwości zrobienia większej delegacji. Ja się do minister Maląg z tym zwracam od wielu tygodni i zamiast uprawiać propagandę rządową, atakować i manipulować statystykami, to mam apel do pani minister, żeby pomogła nam delegować więcej urzędników do rozpatrywania wniosków. A apel do rządu jest taki: albo organizujcie pomoc sami i się z tego sami rozliczcie, albo jeżeli prosicie samorządy o współpracę, to z nami współpracujcie, konsultujcie się i przestańcie nas atakować tylko i wyłącznie dla doraźnego celu politycznego.
Panie prezydencie, pan chce zastopować na serio inwestycje pod nazwą Przekop Mierzei Wiślanej?
Ale mówiłem o tym na samym początku. Dzisiaj PiS nie zrealizował żadnej inwestycji przez te 5 lat. To jest tylko i wyłącznie sposób na to, żeby dawać olbrzymie pieniądze swoim koleżankom i kolegom partyjnym.
Ale zagłosował, ale kiedy pan był posłem, kiedy pan był w Sejmie, zagłosował pan za tym, żeby te realizacje, żeby te inwestycje realizować.
Ja już do tego nawiązuję. Już do tego nawiązuję, tylko ważne jest tło. Dzisiaj płaci się setki tysięcy złotych ludziom za to, że pilnują pustego pola, dlatego czy plaży, na której leżą dwie beczki, dlatego że te inwestycje nie postępują. I teraz ja, rozmawiając z ludźmi, wiem, co jest dla ludzi najważniejsze. I dlatego mówię, opóźnijmy te inwestycje o 2 lata czy 3 lata, jak się skończy COVID już na 100% i przekażmy te pieniądze na specjalną poduszkę dla tych wszystkich, którzy mogą, finansową, którzy mogą utracić pracę. Przekażmy te pieniądze na premię dla pielęgniarek, lekarzy, bo tych pieniędzy nie ma. Przekażmy te pieniądze na szpitale i zamiast te fantomowe, póki co całkowicie fantomowe, wymyślone inwestycje realizować, czemu się sprzeciwia społeczeństwo, bo dzisiaj to nie jest najważniejsze. Realizować je dziś, skupmy się na tym, o czym naprawdę mówią ludzie. A później, jak wyjdziemy z kryzysu gospodarczego, jeżeli PiS dalej będzie rządził i uważa, że to jest największa priorytetowa inwestycja, to będzie je mógł realizować.
No dobrze, ale czy to takie duże inwestycje infrastrukturalne to nie są kołem zamachowym dla gospodarki wtedy, kiedy mamy kryzys? No kryzys de facto już się zaczął.
Najważniejsze, pani redaktor, proszę mi wierzyć, że przekop w Mierzei Wiślanej, gdzie wycina się setki, tysiące drzew, to nie jest taka inwestycja, która napędza gospodarkę. Inwestycje infrastrukturalne napędzają gospodarkę. I tutaj, jak byłem na Kujawach czy na Pomorzu, to się okazuje, że S6, S10, najważniejsze drogi są wyrzucane przez rząd z planów infrastrukturalnych. W momencie, kiedy my mówimy jako samorządowcy, konieczna jest pomoc dla inwestycji samorządowych, musicie poluzować reguły i powinniście przyjść nam z pomocą, żeby samorządy mogły dalej realizować swoje inwestycje, bo one są najbliżej ludzi i to one właśnie napędzają gospodarkę, to tego PiS nie robi, natomiast próbuje realizować olbrzymie inwestycje, gdzie dzisiaj i tak naprawdę w szczerym polu nic się nie dzieje, żeby było jasne, gdzie dzisiaj ludzie jasno mówią, to nie jest nasz priorytet. Dzisiaj priorytetem jest walka o miejsca pracy, o polskie firmy, o przedsiębiorców, o zdrowie i bezpieczeństwo.
Ale tam nie będzie miejsc pracy w takim razie, jeśli będzie realizowana ta inwestycja Przekop Mierzei Wiślanej, nie byłoby miejsc pracy dodatkowych?
Ale miejsca pracy są potrzebne gdzie indziej, w tych inwestycjach infrastrukturalnych, które tworzą przede wszystkim 10 razy więcej miejsc pracy niż ewentualny przekop Mierzei Wiślanej. I jeszcze raz, proszę bardzo.
Czyli rozumiem, że podsumowując, nie jest pan przeciwnikiem jako takim tej inwestycji, tylko że trzeba ją po prostu odłożyć w czasie.
Nie. Oczywiście, że tak. Ale każdy samorządowiec dzisiaj wie, każdy, bo rozmawiam z samorządowcami, z wójtami, burmistrzami, prezydentami, mamy dokładnie takie same problemy dzisiaj, niezależnie od tego, gdzie mieszkamy. Każdy samorządowiec się zastanawia w tej chwili, która ewentualnie inwestycja być może będzie musiała być opóźniona, jeżeli rząd nam nie pomoże, po to, żeby realizować te, które są najbardziej potrzebne. I to jest całkowicie naturalne i rząd powinien robić dokładnie to samo. A zapewniam panią, że te inwestycje realizowane przez samorządy dają te miejsca pracy blisko nas, ludziom, którzy potrzebują tych miejsc pracy i one są dużo bardziej skuteczne w napędzaniu rozwoju gospodarczego niż wielkie inwestycje, co do których są tylko zapowiedzi. No przecież proszę zobaczyć na centralnym
No to jaka teraz inwestycja w Warszawie daje dodatkowe miejsce pracy? Dodatkowe miejsca pracy teraz.
Wszystkie inwestycje, przede wszystkim drogowe, inwestycje również w kapitał ludzki. Przecież ja wprowadziłem darmowe żłobki, dopłaty dla nauczycieli, finansujemy mnóstwo, czy współfinansujemy organizacji pozarządowych, niezależną kulturę, wszystkie organizacje, które zajmują się osobami niepełnosprawnymi, seniorami. To wszystko daje mnóstwo miejsc pracy tutaj, realnych, ważnych, które wspierają podstawowe potrzeby ludzkie.
No, ale czytam w internecie, że nie ma pieniędzy na turnusy rehabilitacyjne dla osób niepełnosprawnych.
I jak ja się pytam, no kolejny cynizm po prostu, który przekracza wszelkie granice. Myśmy przesunęli pieniądze z turnusów rehabilitacyjnych po decyzji PFRON-u w związku z COVID-em, bo nie można wysłać ludzi w tej chwili na turnus i te pieniądze dalej zostają użyte na potrzeby osób niepełnosprawnych. To była uchwała Rady Miasta, jednomyślnie podjęta również z radnymi PiS-u, bo to chodziło po prostu o COVID. A dzisiaj ci sami ludzie próbują nas atakować w sposób całkowicie cyniczny. I dzisiaj na pewno jest tak, że dużo bardziej są potrzebne pieniądze na dożywianie dzieci, na zapewnienie takich samych szans edukacyjnych, jeżeli chodzi o zdalną edukację, na seniorów, na służbę zdrowia, niż na inwestycje w szczerym polu, gdzie tak naprawdę daje się pieniądze koleżankom i kolegom po to, żeby tego pola pilnować. Bo tam żadnych sensownych planów na razie nie ma, to wszystko wygląda na jedną wielką mrzonkę. Jeżeli PiS udowodni, że to się da zrobić, że to jest potrzebne, proszę bardzo, ale może nie dziś. Może dziś skupmy się naprawdę na ochronie miejsc pracy.
W Poznaniu powiedział pan również, że nie będzie prezydentem totalnej opozycji. To znaczy co, odcina się pan od własnej partii, od Platformy Obywatelskiej? Zerwie pan związki z Platformą Obywatelską? To są też pytania od słuchaczy. Tak to odebrali.
Ja się od nikogo nigdy nie odcinam. Ja tylko mówię o tym, co najważniejsze, a mianowicie wszędzie tam, gdzie PiS będzie uwłaszczał się na państwie, gdzie będzie łamał konstytucję, gdzie będzie próbował właśnie realizować tego typu plany, które nie mają nic wspólnego z potrzebami obywateli, tam będę twardym prezydentem patrzącym władzy na ręce. Natomiast prezydent musi współpracować z rządem, jeżeli chodzi o trudne decyzje w wychodzeniu z kryzysu, jeżeli chodzi o pozyskiwanie unijnych pieniędzy. Tu jestem absolutnie gotowy na współpracę. Ja przez wiele lat z politykami PiS-u w sprawach istotnych dla polskiej racji stanu współpracowałem. Jestem absolutnie do tego gotowy.
Pytanie od słuchacza. Kiedy zaproponowano panu kandydowanie na urząd prezydenta?
W momencie 6 dni przed decyzją, 6 dni przed decyzją, przed zarządem odbyły się rozmowy, gdzie mnóstwo ludzi, zresztą nie tylko z Koalicji Obywatelskiej.
A kto panu to zaproponował konkretnie? Borys Budka czy Donald Tusk?
Dlaczego Donald Tusk?
No, czytam też w prasie, że miał pana, mówiąc tak kolokwialnie, no, urabiać, czy też przekonywać do tego pomysłu i że to trwało, no, ładnych parę tygodni.
Ale ja mam olbrzymi szacunek do Donalda Tuska i oczywiście rozmawiałem z nim jak z wieloma innymi osobami, ale to nie Donald Tusk proponuje tego typu decyzje, tylko przewodniczący partii. Oczywiście była to propozycja Borysa Budki złożona dosłownie 2 czy 3 dni przed samym zarządem, już po rozmowach z Małgorzatą Kidawą-Błońską. Natomiast kilka dni wcześniej bardzo wiele osób, również spoza polityki, mnie do tego przekonywało.
A co powiedziała żona, kiedy pan powiedział ostatecznie, że będzie pan kandydował?
Moja żona nie jest generalnie rzecz biorąc entuzjastką mojego bycia w polityce, natomiast w tych czasach twardo mnie popiera. My razem podejmujemy tego typu decyzje
A weźmie udział w kampanii? Będzie się angażować w pana kampanię?
i widząc to, co się dzieje w Polsce, poparła tę decyzję i podjęliśmy ją razem. Na pewnym etapie kampanii być może się pojawi u mojego boku. To dla niej jest bardzo trudne, bo ona nie lubi tego typu aktywności medialnej. Natomiast no, tego wymaga w tej chwili, tego wymaga podjęcie tych najtrudniejszych decyzji, które nas, mam nadzieję, powiodą do zwycięstwa w tych wyborach.
A ma pan już hasło kampanii?
Jeszcze nie ma kampanii, pani redaktor.
No ale czy macie hasło już wymyślone?
Nie mamy jeszcze hasła wymyślonego, ale w momencie, kiedy kampania wystartuje, na pewno będziemy gotowi do prezentacji i wizerunku, i hasła, i sztabu, no i przede wszystkim programu, bo to najważniejsze.
Czy karta LGBT będzie dla całego kraju? Pyta kolejny słuchacz.
Ale dlaczego, pytam słuchacza, koncentrujemy się znowu na hasłach? Skoncentrujmy się na tym, co najważniejsze. Ja w Warszawie podjąłem walkę z nienawiścią, z hejtem. Podjąłem walkę o to, żeby mniejszości były chronione. Wszystkie, niepełnosprawni, seniorzy, mniejszości seksualne, bo to jest najważniejsze, żeby prezydent miasta stał przy najsłabszych. I prezydent Rzeczypospolitej też powinien stać przy najsłabszych. Jeżeli chodzi o walkę z nienawiścią, hejtem, gdzie wzrastają liczba samobójstw wśród dzieciaków, które są atakowane w szkole dlatego, że mają inny kolor skóry, kibicują innemu klubowi albo mają inną orientację seksualną, to obowiązkiem polityka jest stać przy mniejszościach. A większość na szczęście w Polsce ma się dobrze i trzeba po prostu organizować tak życie większości, żeby mogła się realizować i pomagać wszystkim słabszym. No przecież to jest oczywiste.
Czy złoży pan deklarację, że nie podpisze ani jednej ustawy podnoszącej podatki?
Ja będę bardzo twardym recenzentem polityki PiSu i nie wyobrażam sobie, żeby PiS chciał po swoich deklaracjach podnosić podatki w istotnych dziedzinach. Natomiast być może będą takie przypadki, kiedy podatek będzie na przykład pochodził z unijnego prawodawstwa, albo być może będą podatki, które są sensowne. No dam przykład, na przykład podatek od elektronicznych papierosów, żeby je zrównać z normalnymi papierosami, był akurat sensownym podatkiem. Więc tutaj nie ma prostej decyzji, prostej odpowiedzi tak lub nie, ale na pomysły podnoszenia podatków tylko po to, żeby później te pieniądze marnotrawić i przekazywać koleżankom i kolegom setki tysięcy złotych za pilnowanie szczerego pola, no to oczywiście na to zgody nie będzie.
I ostatnie pytanie. Obiecał pan w swoim programie wyborczym dla Warszawy, że do 2020 roku zostanie posadzonych w miejskich parkach, skwerach i lasach w sumie 1 milion nowych drzew. No to ile ich posadzono?
To ktoś źle usłyszał, dlatego że ja zapowiadałem milion nowych drzew na całą kadencję. Posadziliśmy ponad 150 tysięcy drzew i sadzimy przez cały czas i myślę, że w kadencji byśmy do tego miliona doszli.
Dobrze, dziękuję za to spotkanie. Ono jest trochę krótsze. Pan prezydent ma spotkanie z prezydentami innych miast, tak?
Dziękuję bardzo.
Któremu i temu spotkaniu pan przewodzi, tak?
Tak jest. Unia Metropolii Polskiej.
Więc ono jest trochę krótsze. Dziękuję, życzę dużo zdrowia dla pana, dla pana rodziny. No i do usłyszenia, do zobaczenia. Kłaniam się.
Dziękuję bardzo. Dużo zdrowia dla wszystkich. Dziękuję.